Dobra.
Jakieś leczenie się. Tam jakiś gościu napisał, że
Dobra. Dobra, Kuba. Na hasło hop, jeden strzał. Odbezpieczasz strzał, zabezpieczasz. Uwaga. Hop.
A ty, a widziałeś, taki był na TikToku czy na tym jak dziecko wziął gościu, był w body takim i tymi nogami i do tego, do nogi.
Dobrze, zabezpiecz. Dobra. Jeszcze raz to samo. Hop. Hop.
Nie i teraz idzie jest.
Hop. Dobra, i teraz będziesz szedł. Uwaga. Najpierw jeden strzał oddasz z miejsca, a później idziesz i strzelasz. Uwaga. Hop.
No też ma
Strzał. Idziesz. Strzelasz. Strzelasz. Dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Super. Stop. Zabezpiecz. Dobra. Bardzo dobrze. Teraz oddasz. Chodź się cofniemy. Ale ze spustu bardzo dobrze. Stań tu. Dobra. I teraz dublet oddasz na hasło hop, ok?
Co jest dublet? Co to jest dublet?
Dwa strzały, jeden po drugim.
He?
Uwaga. Hop. Pięknie. Jeszcze raz to samo. Hop.
Dlaczego ja muszę?
Pięknie.
<laughs> Labuj.
Jeszcze raz to samo. Hop.
Cześć, mama buziu.
Pięknie. Dobra.
Mama.
To wszystko ja strzelam. Moje. Ja tylko.
A wiesz co, tatuś?
Dobra.
Kuba? Ja to.
Wyłącz, bo nie wiem tylko.